Hej, hej, z tej strony Chochlik. Witam wszystkie zbłąkane duszyczki w tym oto podcaście. W pierwszym odcinku tego podcastu, który mam nadzieję nagrywać i wrzucać do internetu na Spotify'a i na YouTube, na swój kanał. Podcast o nazwie Co tam u Chochlika. I ogólnie jeśli teraz tego słuchacie, to w końcu spełniłam to swoje takie małe marzenie i ten podcast lata w sieci, jest w sieci do wysłuchania, bo jeszcze do końca nie wiem, czy wrzucę ten odcinek, czy w ogóle założę ten podcast, nadal się waham. No ale jeśli jesteście tutaj i słuchacie tego, no to odważyłam się wrzucić to, to doszło do skutku i założyłam swój podcast. Rany, jakie to ogólnie jest dziwnie gadanie takie, bo gadam do telefonu i ogólnie ja nagrywam na YouTubie, też telefonem, też gadam do telefonu, ale w formie bardziej takiej obrazowej, a tu tak po prostu gadać jest trochę dziwnie. No ale anyway, nie o tym dzisiaj. Dzisiaj takie przedstawienie małe podcastu, co ogólnie będę tutaj gadać do Was, o czym będziemy sobie mówić, a właściwie ja mówić, a Wy słuchać. I powiem, że zastanawiałam się często, o czym ja mogłabym takiego nagrywać podcastu, bo bardzo chciałam nagrywać coś takiego, jak słyszałam te wszystkie inne podcasty takie y, typu może komentarii, coś takiego. I chciałam coś takiego nagrywać, ale nie wiedziałam co. I ogólnie postawiłam na coś najprostszego. Będę opowiadać ogólnie o swoim życiu, też o książkach, jako że mam na YouTubie kanał z książkami, na Instagramie też o książkach opowiadam, na TikToku też, to i podcast trochę taki książkowy sobie zrobimy, ale głównie będę chciała tu też przedstawiać tematy takie ogólnie z mojego życia, jakiś taki pamiętnik sobie stworzyć, w którym będę po prostu no gadać o tym, co mi się w danym momencie życia przytrafiło. Zobaczymy, może to wyjdzie, może nie, może się Wam spodoba. Mam nadzieję, jeśli w ogóle to wyjdzie. Też powiem, że pomyślałam nad tym podcastem z tego względu, że na filmiki na YouTubie mam pewne pomysły, ale to są takie głównie gadane filmiki, które no mogłabym hello w formie podcastu bez nagrywania swojej twarzy wrzucać i w sumie na jedno by to wyszło. Więc też jakiś taki dodatkowy plus do tego podcastu. I jeśli do tej pory Was nie zanudziłam i ogólnie Wam się podoba pomysł słuchania takiego pamiętnika, yy, może trochę książkary, jak to się teraz mówi, to zapraszam Was do tego pierwszego odcinka już po tym takim yy, zapoznaniu się i takim wstępie organizacyjnym.
Do pogadania sobie ogólnie teraz o książkach, skoro jest pierwszy odcinek i w ogóle o tym, co się dzieje w moim życiu. A dzieje się ostatnio sporo i jeśli chodzi o książki, nie za bardzo się dzieje, ponieważ teraz mam taki okres w życiu, że trochę mniej czytam, trochę też mam mniej motywacji do czytania, ponieważ chyba już trzeci czy czwarty raz mówię, ponieważ, yy, no, <laughs> ponieważ mam nową pracę, mam nadzieję mieć nową pracę, na razie jestem na jakimś tam szkoleniu i ogólnie już na wstępie nie znoszę tej roboty yy, i teraz się wylewa taka trochę moja frustracja na tą pracę, ponieważ wcześniej miałam też podobną pracę, ale tamta praca była taka bardziej leniwa, nic się w niej nie działo i miałam więcej tego czasu na czytanie. W założeniu, w założeniu więcej czasu na czytanie, choć też mniej niż wcześniej, zanim miałam no, taką przerwę między pracami i tego czasu miałam aż zanadto i wszystko robiłam. Chociaż wydaje mi się, że teraz właśnie jak poszłam do tej mojej nowej, znienawidzonej pracy, jestem najbardziej zmotywowana do tego, żeby nagrywać o książkach. Teraz właśnie zakładam ten podcast. Tak najbardziej zmienić coś w swoim życiu i być aktywna w mediach, ponieważ tak bardzo nie znoszę tej pracy, że po prostu chciałabym <laughs> już z niej odejść, choć jeszcze nawet nie mam umowy podpisanej. No ale akurat we względzie umowy o pracy i wszystkiego tego raczej Was nie będzie interesować, chociaż kto wie. Ale ogólnie jeśli chodzi o książki, no to właśnie mam tą motywację, mam chęć do czytania książek, bo ogólnie to jeśli ludzie z YouTube'a tutaj są i ogólnie mnie oglądają i oglądali też podsumowanie miesiąca września czytelniczego, to będą wiedzieć, a dla tych, co nie wiedzą, ostatnio trafiam na takie same średnie książki, takie książki, które mnie nudzą, nie zachęcają niczym albo są po prostu takie sobie i też ta moja motywacja spada i taka lekka rozpacz, że chciałabym coś przeczytać, się w coś wciągnąć, a po prostu nie mogę, bo trafiam na takie po prostu głupie książki, które no dla innych może są spoko, ale dla mnie nic nie wnoszą, nie mają jakichś takich tematów, które by mnie zainteresowały, czy takiego klimatu, a ja klimat w książkach bardzo sobie cenię. I właśnie wpadł mi pomysł na kolejny odcinek, jakiś tam o klimacie, ale to nie będę na razie zdradzać. Jak nagram, to posłuchacie.
I dopiero teraz, jak nagrywam, jestem na etapie czytania tak jakby dwóch książek naraz, co w ogóle mi się to nie zdarza, żeby czytać dwie książki naraz, bo ja ogólnie jestem takim człowiekiem, że jak ja za dużo naraz rzeczy wezmę, to ja ich wszystkich potem nie skończę, albo będę je bardzo długo robić i się przy nich męczyć. Ale jak na razie daję radę i dopiero z tego takiego zastoju czytelniczego typu, że wiecie, że te książki mnie nudzą, że po prostu mam takie kiepskie książki, że aż mnie to no, denerwuje. Wyciągnęła mnie książka Stephena Kinga, mojego jednego z ulubionych autorów, co też szokujące, ponieważ wcześniej też próbowałam czytać inną książkę Stephena Kinga i ona jest <laughs> po prostu kiepska dla mnie i mnie ona nudzi. I ta kiepska to jest Komórka, to jest z tych nowszych Stephena Kinga, a właśnie ta druga, która mnie tak zainteresowała i poczułam ten taki vibe kingowski, to Stukostrachy z tych starszych książek. I ogólnie przypomniałam sobie moment, kiedy byłam, no nie wiem, chyba miałam te trzynaście czy czternaście lat i pierwszy raz przeczytałam książkę Stephena Kinga, to było Lśnienie i wtedy też zostałam bardziej taką książkarą, że czytałam te książki tak regularnie. I tak mi się to wszystko przypomniało, tak, to jest ten King, którego uwielbiam, te Stukostrachy, dlatego dziękuję niebiosom, losowi, czemukolwiek, że po prostu sięgnęłam po tą książkę w bibliotece i mogę ją teraz czytać, bo od razu humor wraca, jak się ma taką książkę fajną na półce. A druga książka, którą czytam, to jest jakieś Czarownica ze wzgórza Stacey Hals. I ogólnie to są takie książki z wybierania halloweenowo-jesiennego, właśnie w takim klimacie jesienno-halloweenowym. No, czarownice tak, ale to jest ogólnie takie bardziej historycznie, jak było takie te czasy polowań na czarownice w Anglii, coś takiego. Ale też w miarę taka ciekawa książka. Także czytam i ogólnie ona jest krótsza, bo ma takie trzysta około stron, no tam trzysta pięćdziesiąt około i większą czcionkę. <laughs> A to ja lubię, jak jest po prostu większa czcionka, bo jak jest mniejsza, no to ci, co z książkarzy, książkarek i no, ludzi, którzy czytają, się zgodzą ze mną, że po prostu aż się odechciewa, jak jest taka strasznie ubita ta czcionka, taka drobniusia, taki maczek i w ogóle jedna strona się czytają, nie wiem, tam dziesięć minut, jedną czy dwie strony. I od razu się odechciewa, jak tak powoli idzie ta, ta, to czytanie. Takich innych rzeczy, które dzieją się jeszcze u mnie w życiu w tym momencie, to mogę powiedzieć też o książkach, ale które piszę. I w ogóle teraz mam większą motywację też odnośnie tego, co mówiłam, że nie chcę tak tej pracy, że po prostu chcę coś zacząć robić w kierunku tych rzeczy, które lubię, mając nadzieję, że znajdę w tym, nie wiem, jakiś sposób na zarabianie albo coś, albo po prostu, nie wiem, coś się takiego wydarzy, że moje życie się zmieni. No ale chcę zacząć działać, mam tą motywację i teraz mam większą motywację do pisania, jak pisałam w tamtym roku, tak regularnie. W tym roku trochę od tego odeszłam, bo miałam niby skończoną książkę i zaczęłam ją poprawiać. Potem zaczęłam oglądać Prostrację. Zobaczyłam, że ta książka jest na takim samym poziomie jak moja pierwsza wydana, Życie to nie film, yy, którą nawiasem ja bym nie, nie polecała już czytać, bo jest taka po prostu sobie, chociaż mam do niej sentyment. Ale wiem, że to, to jest jakaś pomyłka z tego, co ten, <laughs> nie wiem, jak to ktoś mógł wydać. No ale taki diss mały sam na, sama na siebie. Yy, o czym ja to mówiłam? A, o książkach, o pisaniu. No i teraz jestem w trakcie tak jakby na początku trzeciego projektu, ale już coś w takim typie właśnie kingowskim, bo wcześniej próbowałam coś w romans. Druga książka taki trochę antyromans, ale nie będę zdradzać, co to jest. Może w osobnym odcinku pogadamy sobie o tym. Muszę też przysiąść do poprawiania tej, tej książki i pewnie z połowę tekstu usunę. No ale trudno już, jak chce się coś zrobić dobrze, to po prostu trzeba się poświęcić, poświęcić ten tekst. No ale tak, mam tą większą motywację. Właśnie muszę przysiąść do tamtej wcześniejszej książki i może właśnie nie w tym roku, ale w następnym gdzieś pójść do jakiegoś wydawnictwa, mam nadzieję. I ten trzeci projekt właśnie tak teraz trochę halloweenowy, trochę straszny, ale to też tak nie chcę zdradzać. Powiem jedynie tyle, że jest kot. A ja bardzo lubię koty, bardzo lubię książki właśnie z kotami. Takie healing novels, te azjatyckie typu tych koreańskich, japońskich pisarzy, te takie właśnie o prostym życiu. I ogólnie z książek, które lubię czytać, to mogłoby być wszystko oprócz erotyków.
Tak, erotyki to jest coś po prostu dla mnie zakazanego. Nie jakieś, że ja się wstydzę czy coś, tylko po prostu no nie lubię tego czytać. To mnie nudzi i dla mnie to jest takie <laughs> nie. Ale nie potępiam innych, którzy nie lubią taki, którzy lubią takie rzeczy czytać. Ogólnie to czytajmy to, co nam się podoba, no i spokój. I właśnie ja mam z tym problem najbardziej, że się szykanuje osobę, obraża, bo ty czytasz to, ja czytam to, to jest lepsze i <laughs> to jest taka samonapędzająca się machina absurdu dla mnie, bo to tak jakby kogoś krytykować za to, że y, lubi chodzić w czarnych ubraniach, albo w czerwonych, albo w zielonych. Nawiasem mówiąc, ja lubię chodzić w zielonych i brązowych. I to są te dwa kolory takie moje ulubione, podstawowe, w których chodzę. No, nie wszystkim się musi to podobać. Mi się na przykład nie podobają takie strasznie mocne kolory, takie czerwienie, takie krwiste i kobaltowe, tak dziwnie wygląda. Takie strasznie takie przerysowane te kolory, ale jak komuś się podobają w nich chodzić, to to ja nie mam z tym problemu. I dlaczego ja zeszłam z tematu książek i tego, co kto lubi czytać, na temat ubrań, nie wiem. Taki bełkot o prawie północy, bo nagrywam to właśnie dla mnie dwudziesta trzecia pięćdziesiąt trzy, to nadal jest wieczór jak coś. Jak będzie północ, to już będzie noc. I jak na pierwszy odcinek myślę, że taka bełkotliwa pogadanka wystarczy. Do następnego odcinka postaram się jakoś tak bardziej przygotować, żeby wam nie robić takie bla bla bla, tylko po prostu jakoś merytorycznie, jakoś tak, żeby to miało ręce i nogi, jak to się mówi. No a na razie to chyba koniec tego pierwszego odcinka. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Jeśli właśnie słuchacie tego na YouTubie, to proszę o jakieś łapki w górę. Jeśli chcecie tam ze mną dalej zostać i słuchać tych pogadanek, to zasubskrybujcie mnie, jeśli tego nie robicie na Spotify. Zaobserwujcie ten podcast. Czy tam można dawać jakieś te gwiazdki, polubienia? Chyba tak. Tego jeszcze nie rozkminiłam. Jak coś, to będę to rozkminiać i prosić się w następnych odcinkach o jakieś tam serduszka, polubienia, komentarze i nie wiadomo co. A na razie to tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia i trzymajcie się ciepło i pa pa.